Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Prosiliście, żeby jeszcze raz pokazać robotę Arher Kraków, jeśli chodzi o malowanie, poprawki, gdyż pod salonem jak odbierałem, to była mokra. No rzeczywiście była mokra. Teraz jest sucha, może troszeczkę brudna. Więc tak to wygląda. Moim zdaniem jest naprawdę dobrze. Nie jest pewnie idealnie i coś tam może znajdziemy, jakieś inne odcienie, ale w stosunku do tego, co było, wszystko zależy też pod jakim kątem patrzymy. Tu z dołu na przykład to jest, rzekłbym, idealnie. Czyli ta listwa pokrywa się z odcieniem klapy. Tu, gdzie była największa, tu widziałem trzy odcienie. W tym momencie ja nie widzę żadnych trzech odcieni, a w sumie to widzę jeden. No. Tu z takiego kąta, co patrzę, to jest praktycznie idealnie. Tak wygląda bok. To wszystko zależy od słońca, światła. Ale to też dobrze wygląda, powiem wam szczerze. Także jedno jest pewne, Arher ma dobrych lakierników. Okej, dzięki. Trzymajcie się.